Cześć, z tej strony Siwy Feeder, witam was wszystkich bardzo serdecznie. Jedziemy dzisiaj na Czernicę, taki jest plan, aczkolwiek 9,5 stopnia za oknem, ale bardzo, bardzo mocno wieje, dlatego nie pojechałem na Zawalną, nie pojechałem na Rędzin, ponieważ tam jest po prostu jak na morzu, więc trzeba dzisiaj znaleźć miejsce takie, gdzie A. nie wieje, B. da się dojechać w miarę autem, C. połowimy ryb, więc jest to naprawdę dzisiaj dosyć trudne, bo jest sobota, jest duża presja wędkarska, wszędzie jest naprawdę bardzo dużo ludzi i tak naprawdę no nie wiadomo, co nas czeka, zobaczycie za chwilę. Umówiłem się z dwoma Marcinami nad wodą, z Marcinem Kawalcem i z Kruszynem. I będziemy się bawić po prostu na klasyka dzisiaj. Jedna wędeczka, feeder, mam dużo bardzo hakowej, bo z 20, dużo bardzo, no z 20 deko. Mam Jokersa pół kilo. I co tam jeszcze mam? Mam pinkę i mam białe, więc zobaczymy. I chciałem dzisiaj ustawić się na brzanę, ale no mówię, taki wiatr jest, że szok. Chciałem ustawić się na brzanę i mam do tego 2 kilo zanęty serowej z Lokosa od Górka, więc chciałem po prostu to przetestować, aczkolwiek tak jak mówię, te miejsca takie typowo brzanowe, gdzie chciałem dojechać, są bardzo ciężko dostępne. Ja mam wózek, to jeszcze pół biedy, ale Kruszyn nie ma i znowu będzie płakać, nie? <laughs> Więc wiecie, jak to jest. Dobra, do zobaczenia nad wodą. Oby się udało gdzieś w fajne miejsce usiąść, a ryby to już na drugim planie. Do zobaczenia. Zwijamy się stąd, trzeba znaleźć coś innego, bo nie dałoby rady łowić. Marcin się rozwinął, nie sprawdził, rozwinął się, a teraz się zwija.
No i czekamy na niego.
Szukamy miejsca na kanale, bo tak wieje, że po prostu Armagedon. A tu jest coś pięknego. Okej, chłopaki się już tam rozkładają. Ja sobie wziąłem wózek, połowę rzeczy już zaniosłem. Jedziemy. 40 gram z kolcami, fajny kanał, elegancki. Ale wędki będziemy trzymać chyba w dole, bo tak mocno wieje, tutaj na szczęście mniej tak niż na górze, że po prostu jak daję wędki na sztorc, to zwiewa, tak? A w dole patrzyłem, jest w porządku, będzie mocno napięta szczytówka, no już trudno. Mniej więcej 3/4 odległości wody. Koszyk opada mniej więcej 7-8 sekund, więc jak na kanał całkiem nieźle. Otworzyłem, a to po tygodniu jeszcze można z robaczków skorzystać. Kruszyn zahaczył i mówię, tylko nie wpadnij do wody, bo ja cię ratować nie będę. A Kruszyn mówi, ja wiem, że ty mnie nie będziesz ratować. A ja mówię, a widziałeś kiedyś, żeby wiewiórka wyciągnęła wieloryba?
Bardzo mało barwnika, żeby tylko troszeczkę przyciemnić, naprawdę delikatnie, nie za dużo. I dzisiaj chciałem pojechać płociowo, zobaczymy, czy to się uda. Tak wygląda mieszanka. 2 kilo gliny rzecznej z kilogramem zanęty. Tu mam hakówkę, będę ją dawać sobie oczywiście na haczyk i do koszyka. Tu mam tyle dżoka, ale nie dam za dużo tego dżoka. Mi się wydaje, żeby też nie chcę okonika. Nie wiem, nie znam tej wody tutaj po prostu, więc nie wiem, czego się spodziewać. Damy tego dżoka. Dobra, jeszcze damy trochę. Albo dobra, polecę hardcorem. Zaraz go jeszcze lekko rozproszę. Dam trochę pinki, trochę białego i porobię wałki sobie. Zaraz karpiówkę rozłożę i porobimy wałki. Tu mam też pinkę, białe. Wszystko jest zamówione z Jokers 24. Fajne robaki, więc elegancko. Tu będą takie wałki z bentonitem, zaraz to jeszcze dowilżę. O, to jest na razie białe, bo jest bentonit, ale to zaraz złapię odpowiedni kolor. Tu jest Marcin, już łowi. Zobaczcie, ciekawa sytuacja, ponieważ było branie i ślimak mu się zamknął. To jest ślimak? Ślimak, taki muszelka. Zamknęła mu się na haczyku, więc... A branie było takie czysto, można powiedzieć, no jak ryba po prostu, tak? Szczytówę przegięło, my trzymamy kije w dole, bo nie da się przez ten wiatr po prostu w górze. Moi mili, moi drodzy, mam dzisiaj naprawdę dobry humor. Przygotowałem się. Obiad, picie, tam termos, czekoladki od mojej ukochanej. Tam jest kruszynek.
Siemanko.
Siemanko, brzydkie wdzianko i rock'n'roll. Dobra, tu jest moja węda. Tu jest karpiówa. Zobaczcie, jaki teren ciężki. Butów już nie wziąłem i tak. Tym będę łowić do koszyka. Tu bez bentonitu. Nie, przepraszam, tu jest bentonit. Tutaj tym będę nęcić. Zaraz porobię kulę. Niestety, no robaki powinny być martwe, ale zrobię to szybko. A tym będę łowić. No, to jeszcze 10 minut i zaczynam wędkowanie. Chłopaki już łowią od 20.
Siwy, co masz?
W pierwszym rzucie jest Jasiu, to taki kurde... Albo to jest kleń, nie wiem jeszcze. Jest! Zaraz ci Mateusz wyślę. Ja to...
Ale piękny.
Co to się wydarzyło?
Klenia masz.
To jest kleń chyba.
Tak. Ale tłuściutki.
Co tu się wydarzyło w pierwszym rzucie?
O, siwy górek team.
Dobra, hejo. Hejo. Zobaczcie, w pierwszym rzucie.
Piękny. Elegancki.
Siwy łobuzie.
Spróbuj, spróbuj.
Zobaczcie, ile zanęty w środku.
Czekaj.
Zobaczcie, w pierwszym rzucie aż mi się łapy trzęsą. Masakra. Moi mili, moi drodzy, sytuacja wygląda tak, że łowię dokładnie godzinę 10. W pierwszym rzucie ten piękny kleń, aż z podniecenia go nie zmierzyłem, a szkoda. A chłopaki na razie na zero, więc no czekamy, może coś się tu jeszcze wydarzy. Postanowiłem, że jeżeli jeszcze z godzinę nic tak naprawdę się nie będzie dziać, no to będę donęcać na grubo. Aczkolwiek Ciachu mi tutaj mówi, że to są naprawdę lokomotywy i trzeba być bardzo czujnym. Będziemy czekać, wolę złowić nawet te dwie, trzy ryby dzisiaj, ale takie fajne, niż bawić się z tymi klapakami. Aczkolwiek, tak jak mówię, pierwszy raz jesteśmy na tym kanale. Nie wiemy, co w trawie piszczy, ale miejscówka jest bajeczna. Okej, donęcam albo grubo, albo wcale, tylko to jeszcze sobie zroluję, żeby były martwe te robaki. Powinienem wcześniej dać wodę, ale zaraz sobie to zrobię na beton. Jak się bawić, to się bawić. Suszone białe robaki, fajny, specyficzny zapach, taki trochę można powiedzieć ziołowy. Podobno dobre na duże ryby. Lecimy. Mają wejść jak dzik w żołędzie.
Marcin się już zwinął. Słuchajcie, no po prostu jest pustynia. Jest godzina 13, więc 3 godziny łowienia za nami. Świeci mi słońce prosto w twarz, nie wziąłem czapki z daszkiem. Akurat na szczytówkę. <laughs> No i tak naprawdę, słuchajcie, to tylko ten jeden kleń i nic, nawet brania nie miałem. Próbowałem już po drugim brzegiem łowić, żeby na płotkę się nastawić, tak bardziej delikatnie zanętą. Ale nic, po prostu studnia. Teraz już haczyk numer 18, przypon 0,12 metrowy przypon. Donęciłem 5 koszykami, ale już nie w wałkach, tylko tak ten. Dałem dużo dżoka do środka, bo dzisiaj sobie powiedziałem albo grubo, albo wcale. No jestem mega zadowolony z tego klenia, ale jest niedosyt, bo 3 godziny. No i tutaj Kruszyn i Marcin na zero zeszli, tak? Czy zeszli? No Kruszyn jeszcze łowi ze mną, więc dam znać niebawem. Słońce już pomału coraz niżej. Może jeszcze pod ten wieczór, pod tą 15 coś się wydarzy. Czekamy i sobie plotkujemy, rozmawiamy.
Siwy ma rybę po ponad
W 3 godzinach.
3 godzinach postoju. Po złowionym kleniu nic się nie działo. Jednak siwy wykrakał, że będzie kleń i będzie długo, długo, długo nic. No, coś fajniejszego. Bo fajnie pracuje.
Ale klenisko, ja pierdzielę.
No, siwy ma drugiego klenia. Spokojnie, siwy, aby wszedł. No nie zobaczycie go tutaj, bo ja się nagrywam ze swego stanowiska. Ach, i jest. O, widać ładna sztuka. Popatrzcie, jaki ładny klenik. No i brawo dla siwego. Dwie sztuki, dwa ładne klenie. Jutro trening na Wilczycach, razem startujemy. Śmiejemy się, że będzie beka.
Jak wylosujemy miejsca koło siebie.
Oh yeah! <laughs>
Bambi bye.
Po 3 godzinach, słuchajcie, no dwie ochotki, ale klenisko, 0,11 przypon. Wow, taki sam jak tamten, nawet, no podobny, podobny. Kurde, coś niesamowitego, walka piękna. Tak, tym razem go zmierzę. Patrzcie się, jak zapięty. Za samą końcówę wary, jaki fuks. Haczyk numer 18. Zmierzymy rybę. Nie no, miarki zabraknie. Ponad 4 dychy, zobaczcie. To jest 40, to jest 45 cm.
Ale na klapie. Na klapie może.
A na klapie mam to, czekajcie. Zapomniałem. Zobaczcie, jak siwy się przygotował. Jezu, ręka mi się trzęsie. Taka fajna naklejka od górka. Może ryba mi nie spadnie. No, 47. Czekajcie, żeby było... Tutaj jest. Tak, 45-46 cm. Zobaczcie, jaka ryba. Coś pięknego. Niesamowita. Tłusta rybka. Co za dzień. Mówiłem, trzeba wyczekać i udało się. Coś pięknego. Ale klenisko. Arrivederci rybka. Zobaczcie. Jaka gruba. Godzina 15. Wystarczy 5 godzin łowienia. Zbieramy się. Musimy aż tutaj iść na wał. I tam do aut. Za koło mostu. Ja dwa klenie. Marcin 0. Drugi Marcin 0. Tak to dzisiaj wyglądało. Piękna woda. Niesamowita aura. Cieplutko. Elegancko. I chyba tyle.
Rząd. O! Rząd szeroki jest.
Tak, tylko na plecy mogłeś go położyć, byłoby ci łatwiej.
Ale spoko.
No, zmachałeś się.
Jak nigdy.
No.
Ale jestem jak młody babu. Au. Przyszedł czas na podsumowanie dzisiejszego wyjazdu. Jednym słowem, cienko. Ja zszedłem na zero. Marcin Kawalec zszedł na zero. Marcin złowił dwa piękne klenie. Gratulacje dla niego.
Ta woda nas dzisiaj pokonała, nie ma co tutaj dużo mówić na ten temat. Po prostu te klenie to były tak zwane bonusy. One przyszły, można powiedzieć, znienacka, to nie była wypracowana ryba, akurat mi się trafiło, więc spoko, ale poza tym nie mieliśmy ani jednego jakiegokolwiek brania, czy krąpia, czy leszczyka, czy płotki. Nie było ani jednego brania, po prostu tylko i wyłącznie dzisiaj były strzały tych dwóch kleni na 0,11, 0,12 przypon, więc fajnie, że udało się wyciągnąć.
No co ja powiem, dzisiaj taktyka moja zanęta z gliną i później sama zanęta nie sprawdziły się mimo dodawania konopi gotowanych, Pinki, jokersa, łowienie na ochotkę, na gnojaka.
Tu nic dzisiaj nie skutkowało.
Nic.
Ja nawet rzucałem pod drugi brzeg, żeby płotkę wyhaczyć. Taką delikatną mieszankę zrobiłem tuż przed kamieniami, tam na takim spadku. Też kompletnie zero reakcji, więc po prostu tej drobnicy tutaj chyba dzisiaj nie było. Tak jak
Ja miałem pod brzegiem, piękną gałąź wyciągnąłem.
a gałąź wyciągnąłeś. Ja wyciągnąłem dwie zamknięte muszelki, Marcin Kawalec jedną, chyba ty też jedną, tak?
Tak.
Więc te muszle gdzieś to tam zasysały te robaki. Dzisiaj wrzuciłem bardzo dużo towaru do wody pod względem mięsa. Poszedłem po prostu wa-bank. Nie udało się, no ale znaczy, no udało się, bo wyciągnąłem dwa klenie, ale nie udało się pod względem soczyste, piękne klenie, 40, drugi był 45, ten pierwszy chyba z 43 mi się zdaje, że był delikatnie mniejszy.
Soczyste, fajne te klenie. Ale ten drugi był bardziej wypasiony.
Wypasiony, tłusty był taki, no więc walka była nieziemska, szczególnie na takim 50-gramowym uciągu. I tyle, wędka 3,9, a chcę powiedzieć jedną bardzo ważną rzecz, bo nie chodzi tutaj już o reklamę wędki, ale łowiłem na tubertini Concept 3,9 i słuchajcie, mimo że łowiłem na plecionce 0,08, jak wiecie, kleń ma bardzo dużo siły. Hamulec miałem bardzo mocno odkręcony, a on ani razu nawet nie zabzyczał. Cały czas tylko była praca wędki, zamortyzowała całą po prostu rybę i to na plecionce, więc no coś pięknego, nic, tylko łowić
Praca wędki. Bez feder gumy, tylko na stołówce.
tylko na strzałówce, no. Może pan przyjechać spokojnie. <laughs> No, to chyba tyle by było na dzisiaj. Dzięki, Marcin, za łowienie.
No, jutro trening na Wilczycach.
Tak, jutro trening na Wilczycach, zobaczymy, co w trawie piszczy. Do zobaczenia.
Ale co najlepsze, że Siwy startuje, nie nagrywa.
Startuję w treningu, no. Więc zostawcie łapkę w górę, zostawcie suba, jeżeli możemy was prosić. No i tyle, do zobaczenia następnym razem nad wodą gdzieś.
Yo!
Na razie.